Dzień dobry, jest wtorek, 30 czerwca. Rozpoczynamy briefing wideo domu maklerskiego TMS Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz, jestem analitykiem w Departamencie Analiz w domu maklerskim TMS Brokers. Tradycyjnie rozpoczynamy od kartki z kalendarza. Dziś o godzinie 11 poznamy wstępne odczyty inflacyjne za czerwiec ze strefy euro. Według konsensusu inflacja bazowa ma spaść z 0,9% w maju do 0,8% w ujęciu rocznym w tym miesiącu, a inflacja HICP ma spaść z 0,3% do 0,2%. Naszym zdaniem możliwy jest nawet głębszy spadek, ponieważ wczoraj inflacja z Niemiec wyraźnie rozczarowała. O godzinie 10:30 poznamy finalny odczyt dynamiki PKB z Wielkiej Brytanii i tutaj raczej nie należy spodziewać się dużych zaskoczeń. Konsensus zakłada kosmetyczną rewizję w górę o 0,1% zarówno w ujęciu kwartalnym, jak i rocznym. Dziś poznamy także dane na temat wzrostu gospodarczego w Kanadzie, a także kolejne dane z rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, czyli indeks S&P Case-Shiller, a także indeks Chicago PMI, który pokaże, jakie nastroje panują wśród menedżerów logistyki w okręgu Chicago. O godzinie 16 jeszcze indeks nastrojów konsumentów Conference Board, który ma wzrosnąć o 1,65 punkta. Przejdźmy teraz do wykresów. Na początek euro-dolar, który wczoraj zdołał domknąć lukę, a nawet zrobić nieco więcej, czyli wyjść powyżej tą konsolidację, która miała miejsce w trzeciej dekadzie czerwca. Udało się wyjść ponad właśnie poziom 1,1230, zdołaliśmy dotrzeć do 1,1270, jednak dzisiaj część tych silnych wczorajszych wzrostów jest znoszona. Obecnie kurs oscyluje wokół poziomu 1,1160 i niewykluczone, że będziemy mieli do czynienia ze spadkami w okolicy 1,1130 i właśnie konfrontacja w tych rejonach będzie kluczowa. Jeżeli dojdzie do odbicia, to należy spodziewać się ponownego wzrostu co najmniej w okolicy 1,1270, a być może nawet 1,14. Jeżeli jednak dojdzie do przełamania tego wsparcia, to należy liczyć się ze zniżkami w okolice poziomu 1,0950. Kolejny wykres to niemieckie obligacje, bundy, wykres ceny. Widać wyraźnie, że w związku ze zerwaniem rozmów na temat potencjalnego osiągnięcia porozumienia w weekend mieliśmy do czynienia z dość znaczną wzrostową luką w notowaniach niemieckich bundów, jednak następnie rynek przystąpił do spadków, zresztą podobnie jak w przypadku eurodolara. Eurodolar zaczął rosnąć, a bundy zaczęły spadać. Następnie jednak doszło do wzrostów pod koniec dnia. Dziś ponownie znajdujemy się w okolicach 152. Jeżeli powrócimy do wzrostów, to kluczowe będzie wyjście ponad opór zlokalizowany na poziomie 152,70. Jeżeli doszłoby do zamknięcia świecy dziennej powyżej poziomu 153, to nic nie będzie stało na przeszkodzie, by cena niemieckich bundów rosła nawet do poziomu 155,5, a nawet 160. Kolejny wykres to indeks DAX, który wczoraj po pokaźnych zwyżkach w drugiej połowie dnia, właściwie pod koniec sesji i jeszcze w handlu posesyjnym, czyli na kontraktach terminowych, wyraźnie zaczął spadać, pomimo że prawie kupującym udało się domknąć tą spadkową lukę, to jednak wyrysowana została świeca o dość negatywnej wymowie z bardzo długim górnym cieniem. Jeżeli dzisiaj udałoby się zejść poniżej wczorajszego minimum, to nie należy wykluczać wybicia wsparcia, które znajduje się w strefie 10 800, 10 850 punktów i zejścia w okolice na początek 10 680 punktów, a w późniejszym okresie być może nawet w okolice 10 400 punktów. I na koniec wykres ropy. Dziś upływa termin negocjacji w sprawie porozumienia nuklearnego z Iranem. Porozumienie raczej nie zostanie osiągnięte, jednak okazuje się, że ten termin jest dość elastyczny i pojawiają się głosy, że powinno ono zostać osiągnięte w ciągu najbliższych kilku dni. Jeżeli by do tego doszło, to należy liczyć się z dalszą przeceną ropy, która już w tej chwili ma miejsce, ponieważ doszło do przełamania bardzo ważnego wsparcia w okolicach poziomu 59,25. Obecnie znajdujemy się w okolicach 58 dolarów za baryłkę, a jeżeli doszłoby do osiągnięcia porozumienia, to w dość szybkim tempie powinniśmy przemieścić się w okolice 55 dolarów za baryłkę, a nie należy wykluczać głębszych spadków nawet w okolice 50 dolarów za baryłkę. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji i zapraszam do odwiedzania portalu nonstoptms.pl.